W Koranie znajdziemy surę zatytułowaną Łupy, nie znajdziemy natomiast sury zatytułowanej Pokój czy Dialog.
Jeszcze kilka lat temu niektórzy postrzegali islam jako takiego katechona. Zwolennikiem takiego podejścia był między innymi Vittorio Messori. Mówił, że to właśnie islam za kilka lat uchroni Europę przed nią samą, przed sekularyzacją i przed takim moralnym upadkiem. W dziewięćdziesiątym piątym roku w Kairze widzieliśmy, że ta przepowiednia jakby zaczęła się spełniać i państwa islamskie wespół z katolickimi zablokowały właśnie aborcję na, na żądanie. No ale ostatnio widzimy, że coś się zaczyna zmieniać. Widzieliśmy zamachy, widzieliśmy gwałty w Kolonii. Dziś ktoś, kto by powiedział, że, że to islam nas uchroni przed nami samymi, zostałby chyba uznany za głupka.
Takie myślenie, że islam jest katechonem, wynika głównie z logiki mówiącej, że wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. To niekoniecznie jest prawda. Wróg mojego wroga może mieć podobne, podobne cele w, w krótkim okresie czasu, ale jeżeli patrzymy na strategiczne zapędy islamu, są one jasne, że pokonanie jednego totalitaryzmu, tego sekularnego, tego współczesnego, tego postchrześcijańskiego, drugim totalnym systemem, jakim jest islam, jest tak naprawdę drogą, która w najgorszym przypadku prowadzi w ślepy zaułek, w, w najlepszym nad przepaść.
Czy więc jest jakiś taki jeden islam, islam zły, czy może są jakby dwa islamy, islam zły i islam dobry?
Już Fukuyama zaraz na samym końcu zimnej wojny pisał o tym, że islam jest jedynym systemem totalnym zdolnym stawić czoła temu, co sam Fukuyama uważał za najdoskonalszy system, za najwyższy poziom rozwoju cywilizacji ludzkiej, czyli demokrację liberalną. Jeżeli popatrzymy na islam przez ten pryzmat, na jaki pat- przez jaki patrzył na niego Fukuyama, to widzimy, że faktycznie islam jest takim dokładnie samym systemem totalnym, będącym w stanie uporządkować ludzką egzystencję, począwszy od tych najbardziej prywatnych i intymnych e, szczegółów naszego życia, poprzez e, aspekt wspólnotowy, społeczny, ekonomiczny, polityczny, et cetera, et cetera. Czyli obejmuje on sobą nie tylko dążenie o zbawienie duszy, ale także to, w jaki sposób żyjemy w pewnej wspólnocie, którą już od Arystotelesa uważamy za wspólnotę czysto polityczną.
Samo słowo islam oznacza przecież poddanie.
Tak, samo słowo islam oznacza poddanie. Nie oznacza on pokoju, wbrew tej mantrze, którą bardzo często się powtarza, islam jako religia pokoju, oznacza poddanie siebie woli Boga i, co ważniejsze, prawu, które Allah nadał poprzez objawienia Mahometa.
A czy to nie jest tak, że skłonność do przemocy jest jakby wkorzeniona w tą religię, jako że nie podejmuje ona żadnej, żadnego dialogu właśnie z objawieniem?
Przemoc
Wszystko pojmowane jest właśnie literalnie.
Przemoc jest na pewno nie tylko rdzeniem, ale też korzeniem tych zjawisk, które określamy jako islam. Jeżeli popatrzymy na jego historię, na sposób, w jaki powstawał, a co ważniejsze, w jaki się rozwijał, zarówno w tych pierwszych latach, jeszcze za życia Mahometa, a szczególnie w tym bardzo dynamicznym okresie, jaki nastąpił po jego śmierci. Jeżeli popatrzymy na samego Mahometa, przez pierwsze lata swojego prorokowania nie był on za bardzo dobrze przyjmowany, nie odnosił dużych sukcesów jako prorok. W Mekce, gdzie rozpoczął swoją działalność, udało mu się nawrócić przykładem i głoszeniem słowa niewielu. Większość społeczności zantagonizował. Zantagonizował do tego stopnia, że musiał z Mekki w roku sześćset dwudziestym drugim uciekać do miasta, które wtedy nosiło nazwę Jasrib, a teraz znamy je pod nazwą Medyny. I ta ucieczka Mahometa z Mekki do Medyny, zwana hidżrą, jest bardzo ważnym punktem, tak ważnym, że w islamie od tego momentu liczy się czas w kalendarzu. I, i widzimy różnicę, dlatego że ten okres Medyny oznacza nie tylko to, że Mahomet stał się czymś więcej niż prorokiem. Stał on się pierwszym przywódcą pierwszego państwa islamskiego, przywódcą politycznym, ale co ważniejsze, także przywódcą militarnym. Te ostatnie dziesięć lat życia Mahometa to jest rozprzestrzenianie się islamu nie za pomocą słowa, ale przede wszystkim za pomocą miecza. Badacze liczą, że Mahomet brał udział w minimum dwudziestu dwóch kampaniach militarnych. Maksymalne wyliczenia mówią o ponad pięćdziesięciu bitwach, potyczkach, wojnach. Mahomet, który sam brał czynny udział w rozprzestrzenianiu islamu właśnie za pomocą miecza, czego dowodem jest jego oficjalna biografia, jaką nazywamy Sira. Jeżeli weźmiemy pod uwagę trzy główne źródła, z których czerpie tradycja islamska, Koran, hadisy, czyli opowieści o życiu proroka Mahometa oraz jego oficjalna biografia, czyli Sira, to zobaczymy, że przestrzeń, jaką poświęca się właśnie tematyce związanej z przemocą, z dżihadem, ze świętą wojną, jest nieproporcjonalnie duża w stosunku do innych tematów. Wystarczy tutaj przywołać to, o co zawsze podkreśla doktor Grysa, że w Koranie znajdziemy surę zatytułowaną Łupy, nie znajdziemy natomiast sury zatytułowanej Pokój czy Dialog.
I właśnie ten okres medyński zaczyna nowy okres w historii islamu, okres, który zapoczątkował jego ogromną ekspansję. Przez pierwsze dziesięć lat głoszenie słowem i przykładem nie przynosiło tak wielkich efektów, jakie przyniosło włączenie właśnie świętej wojny, właśnie przemocy do tych narzędzi, które muzułmanie używali, aby podporządkowywać sobie inne ludy, narody, a także inne wspólnoty religijne.
Pojawia się ostatnio wiele zarzutów pod adresem Kościoła katolickiego, że przesadza w swoim dialogu z islamem. Przykładem jest ostatnia książka Pawła Lisickiego, Dżihad i samozagłada Zachodu, ale także głośne odejście Magdiego Allama z Kościoła katolickiego. Przypomnę, że Magdi Allam był konwertytą, był na, został nawrócony z islamu i przyjął chrzest od Benedykta szesnastego.
Jest jeszcze inna bardzo ciekawa charakterystyka, jeżeli chodzi o wysiłki podejmowane przez Kościół katolicki, czy nawoływania do dialogu, czy inicjatywy mające na celu prowadzenie dialogu. Zazwyczaj te głosy nawołujące do porozumienia, do pojednania, do prowadzenia dialogu wychodzą ze strony tych, którzy nie są bezpośrednio zagrożeni przemocą rodzącą się właśnie w kręgach tych, którzy uważają się za wiernych wyznawców religii proroka Mahometa. One wychodzą ze strony hierarchów kościołów zachodnich, nie ze strony hierarchów Bliskiego Wschodu, którzy jasno i wielokrotnie powtarzali, że to, czego obecnie jesteśmy świadkami, to jest zbrodnia wobec ludzkości, to jest czystka i to są prześladowania, jakich ludzkość nie widziała już przez setki lat. Jeżeli posłuchamy hierarchów z Aleppo, jeżeli posłuchamy biskupów z Mosulu, to obraz islamu i sposób na zaangażowanie się w dialog z nim tam przedstawia się zupełnie inaczej.